Dziś 9 maja 2022, godzina 18, ksiądz Michał Woźnicki odprawiam 6 świętą w intencji zmarłego 6 na 7 maja 2022 roku księdza Klausa Wodzaka. Niemiec, za Klausem z Hamburga, na ten czas świętej interety, Kapłan, który, taką mam informację, w starszym wieku, nigdy nie odprawiał nowej uszy Jak czy tutaj chyba w marcu. mszę świętą modlił się Koście się mocno ubiegał, biegał, żebym za niego odprawił. mszę gdyby w miesiąc więcej czasu znalazł się w szpitalu Odprawiam dzisiaj mszę świętą. Chryst święto Chrystusa Króla odprawił ksiądz Michał Woźnicki jego msza intencji mszę świętą. Mszę na czas złożono. się po ludzku mieli poczucie, że się spóźniliśmy to msza święta jest